Ośrodek Kultury Ursus postanowił zorganizować Festiwal of Peace and Love. Główny cel to promowanie miłości i pokoju poprzez muzykę. Główny organizator i pomysłodawca to Szymon Kałużny, a jego motto to młodzi dla miłości i pokoju. Dlatego dzisiaj w Parku Czechowickim będzie po pierwsze dużo miłości, dużo dobrej muzyki i dużo pokoju, bo o to tutaj chodzi. Zapraszam.
Czas to miłość, nie ma co zwlekać. Niech popłynie pokój jak rzeka, twe życie mija. Kochaj i rób co chcesz.
Powiedz, skąd pomysł na zorganizowanie festiwalu?
Właściwie chciałem przede wszystkim zrobić coś w końcu w kierunku zmiany tego, co dzieje się na świecie. Nie wiem, czy wyjdzie, ale myślę, że ważne jest to, żeby robić cokolwiek.
Przy scenie widziałam e, plakaty z między innymi Janem Pawłem drugim e, i pewne cytaty. Czy to są jakieś twoje motta, czy, czy coś przypadkowego?
Tak, to są zdecydowanie cytaty, z którymi bardzo się identyfikuję. Um,
I postacie chyba też, które wpływają jakoś na świadomość, prawda?
tak, bardzo. Zawsze bardzo podziwiałem wszystkie trzy postacie, przynajmniej odkąd się o nich dowiedziałem.
A powiedz, e, jak wrażenia po dzisiejszym festiwalu? Czy co- udało się? Jest tak, jak miało być?
Um, powiem szczerze, że spodziewałem się mniej ludzi. Tak więc jest lepiej niż, niż myślałem, że będzie. Um, no i przekonamy się, jak będzie dalej. Jeszcze
Powiedzcie, jak festiwal? Podoba wam się?
Oj, bardzo. Po prostu emocje tak ruszają, że aż chce się słuchać.
A dlaczego tutaj jesteście?
E,
Utożsamiacie się z tym?
prawdę mówiąc, prawdę mówiąc, nie same mm, teorie są dla nas bliskie, a ludzie, którzy tu śpiewają. Szymon jest naszym bliskim znajomym i osoby, które tutaj grają, też znamy bardzo dobrze i głównie dla nich tu przyszliśmy. Słuchać ich, wspierać i, i cieszyć się ich muzyką.
Bardzo nam się podoba. Jesteśmy zachwyceni, że młodzi ludzie tak fajnie grają, taką fajną muzykę. Fajnie to wygląda. E, Myślę, że będzie jeszcze wiele ciekawych zespołów. Fajny wieczór.
E, a proszę powiedzieć, czy utożsamia się pani z tym, co jest na scenie, z tym motywem, czy po prostu przypadkiem?
Nie, utożsamiam się. Myślę, że to w dzisiejszych e, czasach, zwłaszcza w, e, s- patrząc na Ukrainę, na Syrię, fajnie, że młodzi ludzie to widzą, to chcą coś zmieniać. Super.
Tutaj nam się chowa młody człowiek. Jak ci się podoba festiwal?
Yy, fajnie.
Tak? Podoba ci się?
Tak.
Fajne zespoły?
Don't even hold me because I'm too ugly to beg. If you look in my eyes, you won't do nothing but laugh.
Her tattoo speechless, like a dark cross on the sky.
Jak festiwal?
Świetny. Bardzo fajna inicjatywa i tutaj zorganizowana przez naszego kolegę. Uważamy, że to naprawdę bardzo dobry pomysł.
Kasia jest z Ursusa i chciała coś powiedzieć.
Tak, że ja kocham Ursus. Tak, kocham. Mieszkam tu od dziecka, od osiemnastu lat dokładnie. No i lubię ten park w ogóle, bardzo go lubię, bo jest oczko wodne, jest muszla, muszla muzyczna, gdzie można grać, gdzie grają super gwiazdy, między innymi...
Zbigniew Wodecki.
Tak.
Tak, Zbigniew Wodecki też. E, powiedzcie, e, czy utożsamiacie się z tymi hasłami, które tutaj dzisiaj są głoszone?
Eee, z pew- tak, z pewnością. Podoba nam się, że to jest festiwal połączony z mu- muzyką przeciwko rasizmowi i, i to chyba przemawia do nas. No, zgadzam się z tym.
A myślicie, że jak się będzie o tym mówiło, będzie się grało, będzie się organizowało festiwale, że to faktycznie wpłynie na, na ludzi, na młodych ludzi?
No nie na wszystkich na pewno, ale na pewną grupę tak, która będzie przychodzić na te festiwale i będzie jakby te poglądy podzielało.
Jak podoba się festiwal?
No podoba się to nie dla nas już w tej chwili, ale trzeba być ciekawym i trzeba być otwartym i należy słuchać. A w ogóle przyszłyśmy z, kluba, z klubu seniora Wesoła Chata, z Domu Kultury Miś, po prostu z, z powodu z wielkiej sympatii dla pana Bogdana Kałużnego, a miał tu występo-, występować jego syn.
O, i zostało powiedziane. Sympatia wyznana. Z hasłami panie się utożsamiają?
No jak najbardziej. Głosić, śpiewać i wierzyć w miłość.
Jakie pierwsze wrażenie?
Całkiem pozytywne.
Fajnie. A tematy, które dzisiaj tutaj są prezentowane, miłość, pokój, nie są obce?
W tej chwili żeśmy przyszli, także jeszcze ciężko cokolwiek więcej powiedzieć, ale tematy ogólnie nie są obce.
Widzę, że się pani super bawi.
Próbuję.
Proszę powiedzieć, jak się podoba festiwal?
Mi ogromnie. I dziecku też na pewno.
Niewątpliwie. A y, czy utożsamia się pani z tymi hasłami, które tutaj dzisiaj są prezentowane? Miłość, pokój?
Zdecydowanie. Zdecydowanie.
Wyzwoli nas tak jak kiedyś z Egiptu i zatopi zło tak jak kiedyś w Egipcie. Pan wyzwoli nas tak jak kiedyś z Egiptu i zatopi zło tak jak kiedyś w Egipcie. Pan wyzwoli nas tak jak kiedyś z Egiptu i zatopi zło tak jak kiedyś w Egipcie.
Pani tutaj y, umuzykalniona, nuty są na kolanie.
No tak.
Y, jak festiwal?
Podoba mi się, fajny pomysł.
A nuty związane z festiwalem, czy nie?
Nie, kompletnie nie.
Aha, czyli zawsze blisko muzyki?
Słucham?
Zawsze blisko muzyki?
Tak, od urodzenia.
Aha. Hasła, które tutaj dzisiaj są motywem przewodnim, bliskie wam są? Miłość, pokój?
Tak, ja wspieram miłość i pokój, Igor też.
Tak, jak zawsze. To prawda.
Miłość i pokój.
Są naj, najważniejsze motywatory ludzkich działań według mnie.
A
To jest, to jest to, czym się trzeba kierować.
Freedom, going, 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 go.